Horoskop dla urodzonych 4 października. Jeśli ktoś z Twoich bliskich lub znajomych ma dzisiaj urodziny, prześlij mu ten film, bo to może być oryginalny i miły prezent dla niego. Kto urodził się 4 października? Jest spostrzegawczy, harmonijny, okazuje zdolności porównawcze, taktyczne i dyplomatyczne. Jest to człowiek bardzo inteligentny, który potrafi połączyć zamiłowanie do przyrody i życia wiejskiego ze znaczną ekspansją umysłową. Ma zdolności dyplomatyczne, które umiejętnie stosuje w życiu, zręcznie dobierając sobie współpracowników. Umysł to niezwykle pojętny, o wszechstronnych zainteresowaniach. Nieco zmienny, wyróżnia się jednak swym taktem oraz umiejętnością znalezienia w każdej sytuacji życiowej. W stosunkach z ludźmi okazuje dużo subtelności, a jego umiłowanie sprawiedliwości zaznacza się w życiu dość wyraźnie. Bardzo wrażliwy, pragnie wywierać dodatnie wrażenie na innych i podobać się ogólnie. Jest to człowiek równego charakteru, starający się ze wszystkimi ludźmi wychodzić jak najlepiej, w stosunkach dość przyjemny. Ambitny, szlachetny, harmonijny, posiada wielką intuicję i odznacza się swymi zdolnościami porównawczymi. Potrafi jednocześnie ujmować dwie kontrastowe sprawy każdej rzeczy lub zagadnienia. Jest niezwykle spostrzegawczy. Zazwyczaj nic nie ujdzie jego oka, co dzieje się w jego otoczeniu. Posiada zdolności literackie, choć rzadko tylko dąży do osiągnięcia ich najwyższego rozwoju. Pod tym względem kobiety górują nad mężczyznami i potrafią pisać do swych przyjaciół i krewnych listy niezwykle ujmujące. Dzięki bystrej obserwacji potrafią one nawet najdrobniejsze szczególiki uczynić interesującymi. Zawsze dobrze usposobiony, uprzejmy, zrównoważony człowiek w dniu tym urodzony przeważnie okazuje zdolność do wzniesienia się w życiu ponad walki partyjne stronnictw i do zajęcia stanowiska bezstronnego. Urodziny te przynoszą nieraz pewną tendencję do dysharmonii z ojcem, który nie ma w tym wypadku dobrego wpływu. Bywa tak, że innym osobom wydaje się nieco kapryśny, jakby człowiekiem podwójnym. Jest to jednak tylko złudzenie. Urodzonym 4 października przesyłam moc magicznych życzeń. Wróżka Maria.